No tak jak w małżeństwie jest. Że chciałbyś mieć kogoś idealnego, ale na początku jest idealnie, a potem po pewnym czasie, jak z kimś żyjesz, no to będziesz widział wszystko. Idealnie i nie idealnie. No ale co? Pomimo tego jesteś, kochasz, przebaczasz, trwasz. To jest miłość prawdziwa. Tak samo my, jako społeczność wierzących, też mamy jakieś swoje wady i kiedy naprawdę Duch Święty w nas mieszka, to nie ma problemu z tym. Jeśli ty zobaczysz, że jakiś brat na przykład czegoś nie zrobił, a ty mu mówiłeś, żeby on to zrobił, to nie będziesz przychodził i mu robił awantury, coś tamtego, bo w ten sposób ludzie w świecie się zachowywali i to są tylko słowa, które cię zranią i niczym dobrego nie spowodują. Nie. Ty, jak Chrystus wziął nasze grzechy na siebie, ty weźmiesz to i ty to zrobisz sam. I dasz mu przykład, rozumiesz? Nie będziesz gadał słowami, tylko swoim życiem mu pokażesz. I to ma większą wartość, bo on to zobaczy. Ale słowami to ty go zranisz i koniec. Czasami ludzie tego nie wytrzymują. Oczywiście czasami trzeba komuś coś powiedzieć twardo. Już takim zatwardziałem, co do nich nic nie dociera. No trzeba to powiedzieć, bo co zrobić?